Could turn back time, if I could find.
Rozmowa w Radiu eM.
Przed mikrofonem Michał Kita, a naszym gościem jest dziś Patrycja Osman, przedstawicielka Stowarzyszenia Dwa Przymierza i Stowarzyszenia To On. Dzień dobry.
Dzień dobry.
A mówić będziemy o piętnastego sierpnia, ale nie w kontekście Święta Wojska Polskiego, bo to oczywiście jutro, ale w Parku Miejskim również bardzo ciekawe wydarzenie, taki można powiedzieć maraton filmowy w plenerze. Co obejrzymy?
Tak, obejrzymy czwarty sezon serialu The Chosen i to jest taka forma kina letniego, więc myślę, że akurat na ten upał i na ten czas świętowania bardzo dobra forma.
Dlaczego akurat piętnastego sierpnia, dlaczego The Chosen?
piętnastego sierpnia, dlatego że to święto i myślę, że też taka forma świętowania i, i forma celebracji. Też myślę, że piętnastego sierpnia dlatego, że to jest dzień wolny, a chcieliśmy, żeby ludzie mieli taką możliwość, żeby uczestniczyć w tym wydarzeniu. Dlaczego The Chosen? Dlatego, że już w tym roku rozpoczęliśmy współpracę z The Chosen i na uwielbieniu w mieście Kielce, które było w czerwcu. The Chosen gościło i, i bardzo dobrze nam się z nimi współpracuje. Zaproponowali taką formę promocji serialu, która byłaby właśnie kinem letnim, ale połączona z wydarzeniem, które będzie też później, a właściwie z jednym wydarzeniem, ale z działaniem, które będzie później, czyli z koncertem uwielbienia zespołu To On. Więc mamy taką część poznawania życia Chrystusa i potem możliwość uwielbiania Go również w plenerze.
No właśnie, bo powiedzmy sobie może wszystkim i wyjaśnimy wszystkim, którzy serialu The Chosen jeszcze nie oglądali, on przedstawia po prostu historię życia Jezusa Chrystusa.
Tak, on przedstawia historię życia Jezusa Chrystusa, jego nauki, nauczania i tego, co Chrystus robił, będąc na ziemi. Ten czwarty sezon to jest ostatni rok życia Chrystusa przed śmiercią i zmartwychwstaniem, więc to jest też, myślę, bardzo ciekawy sezon z punktu widzenia dla nas katolików, ponieważ to też pokazuje, jak Jezus przeżywał, jak jego uczniowie przeżywali ten jego ostatni rok, ile tam było wątpliwości. To jest też właśnie taki moment buntowania apostołów, ich przeżywania właśnie kryzysów wiary i też tego, jak dużo rzeczy i cudów tam w tym czasie się dzieje, więc myślę, że bardzo ciekawe.
Bo też sam serial przedstawia tak te historie, które znamy z Biblii w bardzo ludzki, można powiedzieć, sposób i te właśnie emocje, wątpliwości również.
Tak, W ogóle cały serial The Chosen jest nakręcony tak jakby odnosząc się do tamtych czasów, ale biorąc pod uwagę taką specyfikę ludzkiego życia, czyli trochę to, co kiedyś mieliśmy przedstawiane, że te postacie biblijne, apostołowie, Chrystus, tak trochę obrazkowo to widzieliśmy, tak? To tutaj w serialu są pokazani jako prawdziwi ludzie. Ci, którzy się złoszczą, ci, którzy się denerwują, ci, którzy wątpią, ci, którzy się wzruszają. I to w tym serialu jest bardzo realne i bardzo takie rzeczywiste, więc myślę, że też pomaga nam uświadomić sobie, jak to było w tamtych czasach.
Nic zatem dziwnego, że ta produkcja cieszy się niesłabnącą popularnością.
Na całym świecie, bo to też bardzo ważne, że serial kręcony jest w Stanach, ale jest puszczany właśnie seriami i sezonami na całym świecie i, i na całym świecie cieszy się ogromną popularnością.
I zatem historia przedstawiona w czwartym sezonie chyba jest na tyle, myślę, dobrze znana wszystkim, że ktoś, kto pierwszych sezonów nie widział, jutro przychodząc do parku, no raczej odnajdzie się w fabule, że tak powiem.
Tak, myślę, że cały serial jest tak nakręcony, że faktycznie nawet jeżeli ktoś przyjdzie i obejrzy szósty odcinek czwartego sezonu, to nie jest tak, że będzie miał jakąś niejasność, co się działo wcześniej, no bo są to te sceny z Biblii. Natomiast obejrzenie chociaż jednego odcinka zachęca do tego, żeby obejrzeć całą historię, więc jest to też taka dobra lekcja ewangelizacji dla nas.
No i po tym też, mówiąc kolokwialnie, poznaje się dobry serial, że jeśli obejrzymy jeden odcinek, to potem już hurtowo lecą e, kolejne, a jutro ku temu bardzo dobra okazja, żeby ktoś może, jeśli jeszcze z przygody swojej z The Chosen nie zaczął, no to może ją rozpocząć od tego kina plenerowego. Powiedzmy zatem, o której do Parku Miejskiego można się wybrać.
Zapraszamy do Parku Miejskiego już od godziny jedenastej. Od jedenastej do godziny dwudziestej będzie prelekcja tego, właśnie prezentacja tego czwartego sezonu. Natomiast o dwudziestej z całym, w ogóle bardzo, bardzo otwarcie zapraszamy na koncert zespołu To On, na uwielbienie, które zespół To On poprowadzi. I ono będzie trwało, no myślę, że do godziny dwudziestej drugiej, więc jeżeli nie możemy dołączyć nawet na oglądanie serialu, to warto dołączyć na koncert, czyli możemy tam przychodzić o każdej porze dnia i być tyle, ile, ile czasu możemy na to poświęcić.
Czyli optymalnie można nawet cały dzień w Parku Miejskim spędzić i to aktywnie, bo czy temu pokazowi, maratonowi kina plenerowego letniego będą towarzyszyć jakieś inne jeszcze wydarzenia, czy może atrakcje?
Mamy przygotowane atrakcje dla dzieci, więc jeżeli będą się Państwo wybierać całymi rodzinami, no to, to na pewno tutaj też dzieci znajdą coś dla siebie. Mamy przygotowany namiot z kolorowankami, z popcornem i wodą, który będzie rozdawany, z balonami.
Myślę też, że ten serial jest tak nakręcony, że dzieci też spokojnie mogą go oglądać i że czasami nawet łatwo jest im wytłumaczyć i opowiedzieć o, o historii Jezusa Chrystusa. I na koncercie też zapraszamy bardzo serdecznie całe rodziny.
Czy Pani zdaniem tak właśnie przekazywanie z Ewangel- można powiedzieć wydarzeń z Ewangelii poprzez popkulturę, czyli filmy, seriale, to dobry sposób na takie, nie wiem, ewangelizację albo dotarcie nawet z tym przesłaniem Pisma Świętego do ludzi, którzy no, na co dzień, nie oszukujmy się, pewnie by do niego nie sięgnęli, żeby przeczytać.
Na pewno jest to forma bardzo ciekawa, tak? Czyli taka, gdzie możemy zobaczyć, możemy doświadczyć, opiera się też na takim no, doświadczaniu świata przez obraz, przez dźwięk, dlatego mamy połączone dwie bardzo y, idące ze sobą w parze y, metody, czyli przez obraz i film i przez muzykę. Y, Więc dla każdego, nawet dla tych osób, które jeszcze nie spotkały Jezusa Chrystusa, dla tych, którzy jeszcze nie poznali Jego życia, to też jest bardzo dobra metoda, żeby, żeby i, i bardzo dobra okazja, żeby poznać i żeby móc doświadczyć, żeby też móc doświadczyć takiego życia wspólnotowego, bo mam też głęboką nadzieję, że jutro to będzie bardzo relacyjny dzień i że tam będzie bardzo dużo uśmiechu, radości i takiego Chrystusa, który też jest w drugim człowieku.
Dlatego tym bardziej zapraszamy do Parku Miejskiego. Takie pytanie techniczne, organizacyjne, czy liczba miejsc jest w jakiś sposób ograniczona?
Liczba miejsc jest w żaden sposób nieograniczona, czyli tyle, ile pomieści park miejski ludzi, tyle tam jutro znajdzie swoje miejsce też i będzie przez nas przyjętych.
Bo oczywiście cała, całe kino letnie będzie w okolicy muszli koncertowej i późniejszy koncert również.
Tak. Tak, w okolicy muszli koncertowej będzie stał ekran i będą leżaki, na których będzie można ten film oglądać, ale oczywiście też są tam ławki, można przechodzić, można stać i tutaj my nic nie narzucamy. Natomiast każdy może przyjść, może się pojawić, może zostać tyle, ile potrzebuje, ile chce.
Zwłaszcza że pogoda ma dopisać, więc dobry sposób na rozpoczęcie tego długiego sierpniowego weekendu.
I dobry sposób na świętowanie.
Także do tego świętowania zachęcamy, zachęcamy do odwiedzania jutro Parku Miejskiego, bo tam maraton i pokaz kina letniego z serialem The Chosen, a o tym wydarzeniu opowiadała nam dziś na antenie Radia Kielce Patrycja Osman ze Stowarzyszeń Dwa Przymierza i To On. Bardzo dziękuję.
Dziękuję pięknie.
A rozmawiał Michał Kita.
Rozmowa w Radiu eM.
Radio M.